Widziałem między innymi.
Ale sam start
Start do gonitwy piątej. W startboksie jest już Topola, Dione, Toskano, wchodzi Vanson, jest już Diaspro, Jessica, wszedł Oregon, jeszcze Świtezianka, Krezus i Parsęta. Już wszystkie konie są w startboksach. Ruszyły ławą, zgrupowane mocno. Nieznacznie Parsęta, Diaspro, Jessica, Oregon na czele stawki, wejście w zakręt. Jessica na drugiej pozycji jest Toskano, na trzeciej pozycji Oregon, czwarta Karina, na piątej pozycji Krezus, następnie Vanson, Topola, Parsęta, na ostatniej pozycji Świtezianka. Z przewagą prowadzi Jessica, na drugiej pozycji jest Toskano, na trzeciej pozycji Oregon, czwarta Karina, piąty Diaspro, szósty Vanson, siódma Parsęta, ósmy Krezus, dziewiąta Topola, dziesiąta Świtezianka, jedenasta Dione. Jessica na drugiej pozycji Toskano, na trzeciej pozycji Oregon, czwarta Karina, piąty Vanson, szósty Diaspro, siódma Parsęta, ósmy Krezus, dziewiąta Świtezianka, dziesiąta Topola, jedenasta Dione. Jessica na drugiej pozycji Toskano, na trzeciej Oregon, czwarta Karina, piąty Vanson, szósta Parsęta, siódma Świtezianka, ósmy Diaspro, dziewiąty Krezus, dziesiąta Topola i jedenasta Dione. Wejście w zakręt, nadal z przewagą prowadzi Jessica, na drugiej pozycji jest Toskano, na trzeciej Oregon, na czwartej pozycji Vanson ze Świtezianką, następnie Karina, Parsęta, Diaspro, Topola, Dione. Połowa zakrętu, zaczyna słabnąć Jessica, Toskano, Jessica, Oregon, następnie Świtezianka z Vansonem, następnie Karina z Diaspro, Parsęta, Krezus, Topola i Dione.
Początek prostej. Odpadła Jessica. Oregon z Toskano, finiszuje Świtezianka, Krezus. Oregon przy bandzie Świtezianka, zewnętrznym torem Krezus. Oregon, Krezus. Połowa prostej, walka, Oregon, Krezus. Krezus, Oregon. Walka, Krezus, Oregon. Walka, Krezus, Oregon. Krezus, Oregon. Krezus, Oregon. Celownik, Krezus, Oregon.